W dzisiejszym wydaniu Wieści z Ratusza poinformujemy o ogłoszeniu przez S A R P konkursu na koncepcję projektową ratusza, porozmawiamy z laureatami Nagrody Nieobojętności, pokażemy uroczystości dwudziestego czwartego marca w hołdzie Polakom ratującym życie Żydom podczas okupacji niemieckiej, powiemy o wizycie Młodzieżowej Rady Miasta w Sejmie R P, porozmawiamy o pakiecie dla malucha, a także przedstawimy propozycje na weekend. Miasto Oświęcim wspólnie z krakowskim oddziałem Stowarzyszenia Architektów Polskich ogłosiło konkurs na opracowanie koncepcji architektonicznej nowego miejskiego ratusza. Na nagrody w konkursie miasto przeznaczyło sto tysięcy złotych. Zwycięski projekt poznamy we wrześniu.
To taki formalny już krok, jeżeli chodzi o rozpoczęcie procesu, e, można powiedzieć nawet inwestycyjnego, bo to się wiąże w ostatecznym efekcie z projektem technicznym na budowę nowego ratusza miejskiego w Oświęcimiu. No, jak Państwo widzicie, za mną jest obecny, obecna siedziba Urzędu Miasta przy ulicy Zaborskiej. Jest to stara kamienica, w której przed wojną były mieszkania, w okresie powojennym też chwilowo mieszkania i lokale usługowe. W żaden sposób nie jest dostosowany właśnie do rozwiązań współczesnych wymogów, zarówno jeżeli chodzi o warunki pracy, ale także jeżeli chodzi o warunki obsługi mieszkańców. Więc podjęliśmy decyzję o tym, żeby rozpocząć cały proces związany z budową nowego ratusza miejskiego w Oświęcimiu. W tym celu też szukaliśmy lokalizacji i ostatecznie decyzja padła na zachodnią część targowiska miejskiego. Tam znajdują się już stare takie budynki drewniane, które szpecą tutaj przestrzeń publiczną. Uznaliśmy właśnie, że ta część targowiska, która też zmienia swoją rolę i funkcję w przestrzeni tych ostatnich dekad, że właśnie zagospodarujemy na potrzeby budowy nowego ratusza. Podjęliśmy działania związane ze zmianą planu miejscowego, one się toczą. I oczywiście też rozpoczęliśmy tutaj działania związane z wyłonieniem projektanta. W tym celu właśnie musi być ogłoszony konkurs na wybór tutaj najlepszej pracy konkursowej. Podjęliśmy współpracę z S A R P-em, to jest oddział architektów w Krakowie, który nam wspólnie z nami przygotował regulamin tegoż konkursu, który został zatwierdzony i ogłoszony w tym tygodniu, co oczywiście uruchamia całą procedurę przeprowadzenia konkursu. Pierwszym etapem, pierwszym takim bym powiedział, pierwszą datą, która jest istotna w całym tym procesie konkursowym, jest data jedenastego kwietnia, czyli już niespełna trzy tygodnie, gdzie firmy muszą wręcz złożyć wniosek o dopuszczenie do udziału w konkursie.
Jest to o tyle ważne, że spośród, wyłącznie spośród tych firm będzie można później wyłonić zwycięzcę. Kolejnym etapem będzie opracowanie prac studialnych. To jest termin około dwudziestego czerwca, gdzie będzie trzeba właśnie spośród tych firm, te firmy będą dopuszczone, one będą mogły zgłosić takie prace studialne. Komisja konkursowa, tutaj sąd konkursowy, wyłoni spośród wszystkich tych prac cztery najlepsze prace, które zostaną dopuszczone do drugiego etapu. W drugim etapie już te firmy będą musiały przedstawić taką koncepcję już konkursową, związaną właśnie z różnego rodzaju aspektami poszerzonymi, jeżeli chodzi o, o realizację tejże inwestycji i całej kwestii zarówno architektury, tutaj ukształtowania budynku, otoczenia, ale też i wszystkich funkcji, które są niezbędne w ramach tegoż budynku, tego ratusza miejskiego, więc na bazie tego oczywiście później sąd konkursowy dokona ostatecznego rozstrzygnięcia, powinien dokonać wyboru pierwszej pracy, czyli pierwszej nagrody, drugiej nagrody i dwa wyróżnienia. I firma, która wygra konkurs, będzie mogła podpisać z miastem Oświęcim umowę na realizację projektu technicznego tego budynku ratusza. To powinno trwać około osiemnaście miesięcy, czyli zakładamy, że gdzieś w połowie dwa tysiące dwudziestego siódmego roku ostateczna już wersja ratusza miejskiego wraz z pozwoleniami na budowę będzie zakończona. Oczywiście później następuje proces związany z montażem finansowym, a jak gdyby to jest kolejny etap. Więc jest to pierwszy ważny krok związany z realizacją właśnie nowego ratusza miejskiego i myślę, że tutaj będzie duże zainteresowanie. Zachęcam wszystkie firmy tutaj projektowe, architektoniczne, które, biura architektoniczne, które właśnie mogą uczestniczyć, ale oczywiście też muszą spełnić określone warunki, dlatego że trzeba mieć doświadczenie w zakresie realizacji dużych obiektów biurowych, które przekra-, powierzchnia przekracza dwa i pół tysiąca metrów kwadratowych. Też liczymy, że ten budynek powinien mieć około od pięciu do sześciu tysięcy metrów kwadratowych. To są już określone zapisy szczegółowe w regulaminie, więc one jak gdyby tutaj muszą być, e, zrealizowane i przestrzegane.
Nowy ratusz obok funkcji administracyjnej ma być też reprezentacyjnym obiektem w mieście. Powstanie w zachodniej części targowiska miejskiego, które znajduje się przy ulicy Dąbrowskiego.
Znaczy, chciałem uspokoić wszystkich mieszkańców, ale też i wszystkich handlowców na targowisku, że naszym zamiarem nie jest likwidacja targowiska miejskiego w Oświęcimiu. Ten proces zmian, który zachodzi w zakresie handlu w ogóle i, i w Polsce, i w przestrzeni Oświęcimia, powoduje, że stopniowo właśnie takie przestrzenie jak targowiska miejskie e, zmniejszają swój zakres i my to też widzimy, że około czterdzieści procent W ciągu dziesięciu lat jest mniej tutaj osób handlujących na terenie targowiska, więc zdecydowanie jak gdyby też trzeba to zauważyć i wszyscy widzimy, ile jest osób na targowisku, zdecydowanie mniej. Dlatego też podjęliśmy tą decyzję właśnie, żeby te osoby, które prowadzą działalność na części zachodniej, mogły się przenieść na część wschodnią. Rozpoczęliśmy proces inwestycyjny. Tutaj Zakład Usług Komunalnych, który zarządza tą przestrzenią, administruje, podjął proces związany z remontem właśnie wschodniej części. Tam też będzie w dalszej perspektywie remont wszystkich tych boksów. Zakładamy, że wspólnie właśnie z kupcami będziemy tutaj chcieli uzgodnić cały proces inwestycyjny wymiany tych boksów, które też dzisiaj nie są zbyt piękne, ale chcemy właśnie tę, tą inwestycję wspólnie prowadzić, więc zachęcamy wszystkich tych, którzy dzisiaj jeszcze prowadzą na zachodniej części. Tych, tak naprawdę jest to tylko kilkanaście firm, osób, które tam jeszcze prowadzą działalność, żeby się przenieśli właśnie na część wschodnią targowiska i dalej targowisko, targowisko miejskie w Oświęcimiu będzie funkcjonować.
Powierzchnia zabudowy nowego ratusza wyniesie od pięciu do sześciu tysięcy metrów kwadratowych. Plan zagospodarowania dopuszcza wysokość budynku do pięciu pięter. Zaplanowano parking podziemny. W ratuszu znajdą się wszystkie wydziały urzędu, sala spotkań, archiwum i pomieszczenia gospodarcze. Będzie miejsce dla Rady Miasta oraz Straży Miejskiej. W budynku zaplanowano też miejsce dla Urzędu Stanu Cywilnego, do którego będzie oddzielne wejście. Przestrzeń wokół ma być atrakcyjnie zaprojektowana, mają być też elementy małej architektury. W koncepcji powinny być uwzględnione rozwiązania techniczne i technologiczne, które zmniejszą koszty eksploatacji i energii. Monika Bartosz i Rafał Sonik są laureatami tegorocznej Nagrody Nieobojętności przyznawanej przez Oświęcimski Instytut Praw Człowieka. Moniki Bartosz nie trzeba specjalnie przedstawiać mieszkańcom Oświęcimia. Jest znana z działalności charytatywnej, prowadzenia Fundacji Mała Orkiestra Wielkiej Pomocy. Nagrodę Nieobojętności w kategorii Postać otrzymała za wyjątkowe zaangażowanie w pomoc drugiemu człowiekowi, za przekucie w społeczną misję niełatwych własnych doświadczeń oraz za niezłomne rozpalanie w ludzkich sercach dobra i budzenie społecznej aktywności tam, gdzie jest ona najbardziej potrzebna.
To jest, myślę, taki gen pomagania, który, który mamy w sobie od zawsze. Tak naprawdę nie wiem, skąd się bierze, ale taka ludzka wrażliwość, która powoduje, że chcemy coś zrobić wokół siebie, bo to nie tylko jest tak, że dajemy jako fundacja, dlatego że ja tę nagrodę odbieram jako nagrodę dla całej fundacji, dla wszystkich ludzi, którzy od piętnastu lat tutaj w Oświęcimiu, w naszej fundacji działają nieodpłatnie, non-profit. Pomagamy, ale też jednocześnie czerpiemy z tego ogromną satysfakcję.
Akcje. Dlatego, że wtedy mamy wrażenie, że żyjemy pełniej, że to nasze życie ma sens, że ta chęć pomagania to tak naprawdę przynosi chęć, przynosi nam spełnienie w tym życiu.
Rafał Sonik, przedsiębiorca, kierowca w rajdach terenowych, zwycięzca rajdu Dakar otrzymał nagrodę w kategorii Inspiracja za godne naśladowania posługiwanie się swym talentem nie tylko w sporcie i działalności gospodarczej, ale i w arcyważnej misji społecznej oraz za umiejętne wykorzystywanie wielkich sukcesów do promowania odpowiedzialnego biznesu i tworzenia skutecznych narzędzi wsparcia dla potrzebujących.
Chęć do pomagania innym bierze się moim zdaniem z empatii, z wrażliwości. Przynajmniej taki jest zwykle początek. Jeżeli mamy w sobie empatię, wrażliwość i jeżeli stykamy się z czymś, co nas wzburza lub co wywołuje w nas reakcję jakiegoś sprzeciwu albo współczucia, wówczas chęć pomagania staje się czymś zupełnie naturalnym. Kilka razy udało mi się dość zgrabnie to powiedzieć. Otóż niewielka zmiana mojego życia może wywołać wielką zmianę życia czyjegoś. Człowieka, który bez pomocy, bez empatii, bez życzliwości z czymś sobie nie poradzi. Może być to jeden człowiek, jeden odruch czy gest. Czasem może to być seria gestów, odruchów i wielu ludzi. Czasem, i to jest wtedy świetne, można z tego zbudować system. I jeżeli jest się na co dzień wyczulonym i empatycznym, to w każdym wymiarze pomoc ma takie samo znaczenie. Jest równie ważna.
Uroczystość wręczenia statuetek i towarzysząca jej dyskusja, która zgromadziła szeroką publikę, odbyła się w Galerii Książki.
Ta nagroda dla mnie, ona nie jest nagrodą dla mnie. Ja to przyjmuję jako nagrodę dla całej rzeszy fantastycznych ludzi, którzy są wokół mnie i którzy sprawiają, że to pomaganie ma sens i którzy każdego dnia dają mi energię do działania.
Dzisiejsze wyróżnienie jest dla mnie bardzo szczególne i dlatego po raz pierwszy przyjechałem z synem. Chciałem, żeby zobaczył i usłyszał, dlaczego człowiek za swoją nieobojętność na innych prędzej czy później może spodziewać się jakiegoś rodzaju uhonorowania, nawet jeżeli to jest to, co widzimy w lustrze, co nam mówi nasze własne lustro, bo to równie cenne.
W Narodowym Dniu Pamięci Polaków ratujących Żydów pod okupacją niemiecką prezydent Oświęcimia Janusz Chwierut złożył kwiaty przy grobie nieznanego żołnierza na placu Tadeusza Kościuszki. Oddał hołd obywatelom naszego kraju, którzy w czasie drugiej wojny światowej ukrywali i chronili Żydów, choć groziła za to kara śmierci dla całej rodziny. Wśród osób przybyłych na uroczystość byli między innymi wicemarszałek Sejmu Dorota Niedziela, samorządowcy z powiatu i gminy Oświęcim, radni, służby mundurowe, dyrektorzy instytucji kultury, prezesi spółek miejskich, młodzież. Święto zostało ustanowione przez polski parlament w dwa tysiące osiemnastym roku.
Jest obchodzony dwudziestego czwartego marca. Dzień ten związany jest z tragicznym losem rodziny Ulmów i ukrywających się u nich Żydów rozstrzelanych przez niemieckich żandarmów. Tego dnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku życie stracił Józef Ulma, jego ciężarna żona Wiktoria, ich szóstka małoletnich dzieci, a także ośmioro ukrywanych przez polską rodzinę Żydów z rodzin Didnerów, Grünfeldów i Goldmanów. Młodzieżowi radni pojechali do Warszawy, aby zwiedzić Muzeum Powstania Warszawskiego oraz Sejm R P. Towarzyszył im zastępca prezydenta Oświęcimia Krzysztof Kania. W muzeum poznali historię walecznej Warszawy oraz heroizm powstańców. Dla młodych ludzi była to ważna lekcja historii oraz okazja do refleksji na temat, jak ważne w życiu każdego człowieka są wartości takie jak wolność i patriotyzm. Młodzieżowi radni odwiedzili też Sejm, gdzie spotkali się z wicemarszałek Dorotą Niedzielą i posłem Markiem Sową, którzy opowiedzieli o swojej pracy i obowiązkach związanych z pełnieniem funkcji poselskiej. Obserwowali też obrady Sejmu, w czasie których zostali pozdrowieni przez prowadzącego posiedzenie wicemarszałka Sejmu Włodzimierza Czarzastego. Młodzieżowi radni zwiedzili także budynki Sejmu, poznając ich historię i przeznaczenie. Od kilku lat mali oświęcimianie otrzymują od miasta pakiet powitalny. Prezentem dla nowonarodzonych mieszkańców miasta są podstawowe akcesoria jak ubranka, gryzaki, kartki okolicznościowe. W tym roku upominki zostały odświeżone. Jest nowa czapeczka, body, skarpetki i lama przytulanka. Prezenty przysługują nowonarodzonym dzieciom, które są zameldowane w Oświęcimiu. Są wręczane w Urzędzie Stanu Cywilnego podczas rejestracji urodzenia malucha. Szczegóły znajdują się na stronie oświęcim kropka p l. Międzynarodowy Dom Spotkań Młodzieży w Oświęcimiu przygotował dziewięćdziesiątą trzecią odsłonę krakowskiego Salonu Poezji pod tytułem Dlatego żyję z tym miastem, które odbędzie się w niedzielę trzydziestego marca o godzinie osiemnastej.
W najbliższą niedzielę, trzydziestego marca o godzinie osiemnastej zapraszamy do Międzynarodowego Domu Spotkań Młodzieży w Oświęcimiu na dziewięćdziesiąty trzeci Krakowski Salon Poezji. Tym razem ym, zaprezentujemy twórczość Augusta Kowalczyka, którego utwory przeczytają Zbigniew Kosowski i Jacek Romanowski, aktorzy Narodowego Starego Teatru imienia Heleny Modrzejewskiej w Krakowie, przy, przy akompaniamencie Jacka Hołubowskiego. Podczas Salonu Poezji przeprowadzimy zbiórkę funduszy na rzecz Oświęcimskiego Hospicjum w ramach akcji Pola Nadziei. Partnerem Krakowskiego Salonu Poezji w M D S M jest miasto Oświęcim, powiat oświęcimski oraz firmy Omak, Enko, Rebał i Gebrüder Weiss.
Cały weekend w Oświęcimiu będzie pełen smaków, kolorów i dobrej zabawy. Na oświęcimskim rynku od piątku dwudziestego ósmego marca do niedzieli trzydziestego marca odbędzie się bajkowy festiwal słodkości i smaku. Organizatorzy przygotowali wyjątkowe atrakcje dla małych i dużych. Będą więc gigantyczne bańki mydlane, kolorowe warkoczyki czy malowanie buzi. Chętni będą mogli malować figurki gipsowe i korzystać z dmuchańców oraz pokazu tworzenia slajmów. Podczas warsztatów będzie można stworzyć swojego własnego slajma.
Zapraszamy.